Upadek Ekolot. Jak biurokracja zniszczyła polski przemysł lotniczy. Ekolot, polska firma produkująca ultralekkie samoloty, stała się ofiarą biurokratycznych przeszkód, które doprowadziły do jej upadku. Problemy zaczęły się od nałożenia wysokiego cła na importowane materiały, co uniemożliwiło produkcję. Dodatkowo opóźnienia w certyfikacji nowych modeli oraz działania Urzędu Skarbowego skutecznie zablokowały działalność firmy. Właściciel, Henryk Słowik, napisał list otwarty do premiera, zarzucając brak wsparcia dla lokalnych przedsiębiorców. Upadek Ekolot to symbol zmarnowanej innowacyjności w polskim przemyśle lotniczym. 1. Historia i znaczenie firmy Ekolot. Ekolot, założony w 1995 roku w Korczynie, województwo podkarpackie, był jedynym polskim producentem seryjnych ultralekkich samolotów. Przez niemal 30 lat działalności firma zdobyła międzynarodowe uznanie, eksportując swoje produkty na cały świat. Samoloty Ekolot były nagradzane na prestiżowych targach lotniczych, takich jak Sun and Fun na Florydzie, a także wykorzystywane przez czeską reprezentację narodową w Mistrzostwach Świata. 2. Biurokratyczne przeszkody i cła. Problemy firmy rozpoczęły się, gdy Urząd Celny w Przemyślu nałożył 125% cła na importowany z Chin materiał, niezbędny do produkcji samolotów. Materiał ten od 15 lat był wykorzystywany przez Ekolot, jednak zmiana klasyfikacji celnej uniemożliwiła dalsze zakupy. Właściciel firmy, Henryk Słowik, podkreśla, że w Unii Europejskiej nie ma alternatywy dla tego surowca. 3. Problemy z certyfikacją. Urząd Lotnictwa Cywilnego ULC opóźniał certyfikację nowego modelu samolotu Topaz 600, co uniemożliwiło sprzedaż gotowych maszyn. Proces, który miał trwać kilka miesięcy, przedłużył się do kilkunastu miesięcy, co doprowadziło do strat finansowych. 4. Działania Urzędu Skarbowego. W krytycznym momencie Urząd Skarbowy zajął konto bankowe firmy, co uniemożliwiło wypłatę pensji pracownikom oraz dalsze inwestycje. Właściciel firmy określił działania urzędów jako sabotaż gospodarczy. 5. List otwarty do premiera. Henryk Słowik napisał list otwarty do premiera Donalda Tuska, w którym zarzucił mu brak wsparcia dla polskich przedsiębiorców. W liście podkreślił, że biurokratyczne przeszkody i brak przewidywalności w działaniu instytucji państwowych doprowadziły do upadku firmy. Podsumowanie. Upadek Ekolot to nie tylko strata dla właściciela i pracowników, ale również dla całej polskiej gospodarki. Firma reprezentowała innowacyjność i potencjał eksportowy, który został zmarnowany przez biurokratyczne bariery i brak wsparcia ze strony państwa.
Wnioski i opinie polityczne. Historia Ekolot pokazuje, jak biurokracja i nadmierne regulacje mogą zniszczyć nawet najbardziej innowacyjne przedsiębiorstwa. Polska potrzebuje reform, które uproszczą procedury administracyjne i zapewnią wsparcie dla lokalnych firm. Brak reakcji ze strony rządu w tej sprawie budzi pytania o priorytety gospodarcze i politykę wspierania rodzimego przemysłu. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij.pl, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.